Dokąd zabierasz nas w nowej powieści i jak silnie łączy się to z Twoją własną historią?
Do niewielkiego nadmorskiego miasteczka, położonego niespełna sześćdziesiąt kilometrów od Londynu. To dość popularne miejsce wśród Londyńczyków na jednodniowy wyjazd wypoczynkowy. Tyle, że nie ma tam morza, bo odpływy są tak duże, że przez większość dnia tego morza nie widać. Byłam tam dziesiątki razy i za każdym razem zarzekałam się, że więcej nie pojadę, ale zawsze tam wracałam.
Kim jest Anatola, główna bohaterka Twojej nowej powieści? Jaka pasja łączy ją z Tobą?
Młoda dziewczyna, która posiada wielki talent i jeszcze większą pasję. I tę pasję przekuła w sposób na życie. Anatola uwielbia piec, ozdabiać torty i ciasteczka, wyczarowywać smakołyki. Jeśli kiedyś porzucę pisanie, otworzę cukiernię. Albo nie. Będę pisać i piec ciastka. Będę częstować swoimi wypiekami i książkami spod swojego pióra.
Historia Oli to opowieść o przemianie kobiety. Jakiej przemianie i dlaczego okazuje się taka trudna?
Moja bohaterka Ola przechodzi przemianę, którą powinna przejść każda z nas, czyli polegająca na tym, żeby dostrzec swoje pragnienia, dostrzec to, co sprawia nam radość. Trudne zadanie, bo to bardzo ludzkie, bać się zmian, ale jeśli podejmie się to ryzyko, można wygrać wszystko. Lepsze życie.